Strzelanie sobie w stopę a i mruganie okiem, no to wygląda wszystko pokracznie. Będę przypominał Sienkiewicza, który poniósł ryzyko związane z T V P i likwidacją. Jest nawet lepszy na pewno, jest bardziej cyniczny i brutalny w tym, co robi.
Może ministrem sprawiedliwości powinien zostać pan pseudonim Foka.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla was. Wciąż jednak ponad połowa z was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite kropka pl ukośnik goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Adam Bodnar skierował do marszałka Sejmu Szymona Hołowni list, w którym informuje go o nieprawidłowościach, wątpliwościach, które wystąpiły w procedurze rozpoznania protestów wyborczych i stwierdzenia ważności wyborów prezydenckich. Wiesz co, drogi Radku, ja zastanawiam się, jak widzę takie ruchy w polityce, jaka jest granica tego wszystkiego, pozorów, nie chcę tego już nazywać mocniej, ale no powiedzmy to sobie, drodzy państwo, jaka była tutaj sekwencja. Najpierw minister Adam Bodnar e, napisał razem z panem Kornelukiem opinię do Sądu Najwyższego na temat protestów wyborczych, gdzie panowie zgodnie stwierdzili, że lepiej protestów wyborczych mecenasa Romana Giertycha nie rozstrzygać. No i tu mamy dwie kwestie związane właśnie z tym listem, kiedy pan minister jednak wyraża zaniepokojenie tym, jak zostały potraktowane protesty wyborcze, no do czego sam się przyczynił swoją opinią. Czyli rząd z jednej strony kazał ludziom pisać protesty wyborcze, a po cichu po prostu stwierdził, ale nie rozpatrujmy tego. Jest to pewna schizofrenia, ale rozumiem, że to działanie ma też wymusić, tak, jednocześnie no tak przykryć, stwierdzić, że zrobiłem wszystko, co mogę, ale to ma być też jakaś forma presji na marszałka Szymona Hołownię, że tak naprawdę od samego początku wszystko było w jego rękach w kwestii protestów wyborczych i nieprawidłowości. Też masz takie poczucie, że wszystko było tylko wyłącznie w rękach marszałka Szymona Hołowni, czy po raz kolejny spadły na niego wszystkie problemy i dał się po prostu tak zrobić?
Myślę, że paradoksalnie tutaj nie ma sprzeczności, to znaczy on i, i dał się i wszystko jest cały czas nawet w jego rękach. I każdy, kto zna polską politykę, wie, że w tej sytuacji, kiedy praworządność jest czymś tak enigmatycznym i definiowanym zupełnie inaczej przez jedną i drugą stronę politycznego sporu, To często będzie decydować to, kto będzie bardziej gotowy ponieść ryzyko. I tutaj z jednej strony ja będę przypominał Sienkiewicza, który poniósł ryzyko związane z T V P i likwidacją, tak? Ale ma T V P przynajmniej wyłączoną szczujnie, nawet jeśli Republika zajmuje miejsce T V P Info, to to też nie jest ciągle to samo.
Albo, albo sprawa pieniędzy dla PiSu, gdzie była presja na pana Domańskiego, który zdał test też.
Tak, tak, też sobie... Por- dokładnie. I to jest bardzo dobry przykład, bardzo dobry przykład. I teraz jeżeli marszałek Hołownia ma już za sobą, za takim, za taką możliwością mocny głos w postaci głosu byłego sędziego Trybunału i Rzecznika Praw Obywatelskich, pana profesora Zolla, to już samo to dla tej połowy Polski by wystarczyło, żeby on tak się zachował, a nie inaczej. I to jest jedna rzecz. I on tego nie zrobi najprawdopodobniej, ale mógłby i to doskonale wyjąłeś kolejny przykład, żeby państwo rozumieli, przed jakim dylematem mógł Szymon Hołownia stanąć. Niemniej jednak jest też tak, że nie stanął na wysokości zadania niestety profesor Adam Bodnar. To znaczy nie stanął w tym sensie, że no ja bym sobie może już darował, bo to ja już to wszystko mówiłem, państwo wiecie, jakie mam zdanie.
Ale tak, to za, za chwilkę, Radku, powiesz e, oczywiście o tym, e, co się stało z panem ministrem Bodnarem w tej sprawie, ale ja też chciałbym uciąć takie trochę jednak pewne myślenie, bo w tej koalicji rządzącej wśród fanów, wśród elektoratu bardzo popularne są postacie, które jednak kiedy dostają jakieś konkretne rzeczy do załatwienia, to ich po prostu nie załatwiają. Jeżeli ktoś ma w tym narodzie takie poczucie, że te osoby, które najgło- najgłośniej krzyczą z rządu na Adama Bodnara, że on czegoś nie zrobił, no to ja się zastanawiam, drogi Radku, jakby one sobie poradziły na takiej pozycji, bo tak się składa, że jednak albo te osoby są blisko związane z rządem, albo niemal są w rządzie. No przepraszam, co ich powstrzymuje przed rozliczaniem rządów Prawa i Sprawiedliwości, skoro na przykład są przewodniczącym jakiejś komisji?
No to jest dobre, to jest słuszne, słuszna obserwacja i tutaj najwyraźniej no, to pokazuje, jak dużym na koniec dnia zawodem jest profesor Adam Bodnar, a sam list i sama sprawa pani Manowskiej pokazuje, że Adam Bodnar nie wie, czy zostanie ministrem, czy nie. Powiem szczerze, myślę, że nawet nie wie tego jeszcze Donald Tusk, ale właśnie dlatego mamy do czynienia z takimi e, troszeczkę nerwowymi ruchami, które być może będą później określane jako konwulsje, a być może jako dreszcze zwiastujące, że gorączka minie i Adam Bodnar nowy, świeży ruszy do rozliczania. No to jest kiepskie, że z jednej strony Adam Bodnar pisze na tweet, na X-ie mm, swoje przemyślenia i podkreśla, że on do Szymona Hołowni pisze o tych wszystkich zastrzeżeniach, które odnajdują między innymi prokuratorzy, którzy zostali wpuszczeni do Sądu Najwyższego, a z drugiej strony zaczyna wypowiedź dla mediów, która później jest setką, a Adam Bodnar, Adam Bodnar doskonale wie, co będzie setką, bo on jest zwierzęciem medialnym wysokiej klasy. I on mówi, no w zasadzie w tej sprawie już kości zostały rzucone. To po co w ogóle o tym rozmawiać?
Ale to może, wiesz, zadam takie podstawowe pytanie na temat całych tych rządów, drodzy państwo. Dlaczego, dlaczego w takim razie na taśmach mecenas Roman Giertych chwali Adama Bodnara?
Ech, no właśnie, jest prawda czasu, prawda ekranu.
A kiedy pojawia się na YouTubie, to mówi, że fatalnie, fatalnie. No, <laughs> drodzy państwo, no są to pozory.
To, czy to, to, to skoro o tym mówisz, no Roman Giertych też jest, jest nawet lepszy na pewno. Jest bardziej cyniczny i brutalny w tym, co robi. No i wystarczy jeden probierz. Czy się to państwu podoba, czy nie. To jednak państwo Jan Piński i jego kolega bardzo systematycznie zdefiniowali już dawno i powtarzają, że rząd musi opuścić Tomasz Siemoniak i Adam Bodnar. Bez tego nie będzie żadnej rekonstrukcji. I jest trochę ludzi, którzy uważają podobnie, są przekonani. No i wobec takiego wyzwania będą stali obaj ministrowie. No Adam Bodnar jest w tym wszystkim bardziej zagrożony ze względu na szereg błędów, które zrobiła prokuratura przede wszystkim, muszę powiedzieć, bo to, to jest jego porażka, że on nie skontrolował w żaden sposób prokuratury. Scedował to na Korneluka. Myślę, że mu jakoś tam zaufał, ale też ludzie nie rozumieli tego, że to jest odpowiedzialność Korneluka, że on jest czymś na kształt zderzaka, można go wymienić i tak dalej, i tak dalej. Tak jak teraz zachowuje się Adam Bodnar, no to nic dobrego z tego nie będzie, ale no ma, miejmy nadzieję, że też odpowie nam na kilka pytań, bo doczekaliśmy się i też będziemy rozmawiać w poniedziałek na antenie Gońca z Adamem Bodnarem. Już kilka pytań wiadomo, że padnie.
No na pewno najciekawszą rzeczą w naszej polityce w tym rządzie jest to, jak spisałyby się na pozycji ministra te osoby, które najgłośniej w rządzie krzyczą, że Adam Bodnar źle spisuje się w swojej funkcji. Bardzo chciałbym to zobaczyć, naprawdę, na pewno dalibyście radę. Zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie.
Ja bym nie chciał zobaczyć pana Giertycha na stanowisku ministra sprawiedliwości, dlatego przede wszystkim, że to byłby absolutnie koniec.
No ja bym nie chciał, ja bym nie chciał chyba jednak.
Znaczy, bo facet, który dopiero co ma umorzone śledztwo, wobec którego no, zarzutów jest całkiem sporo, a do tego jeszcze teraz jest ofensywa prokuratora Garaża, który sobie wymyślił, że on będzie na tej kanwie, że on chciał ścigać Giertycha, tłumaczył, jak to był e, służącym poprzedniej ekipy, a nie mm, służył prawu.
Ale słuchaj, może ministrem sprawiedliwości powinien zostać pan pseudonim Foka, no bo ze śledztwa wirtualnej Polski wynika tak naprawdę, że to on tam trzęsie mecenasem, no co ma on do powiedzenia?
Foko droga, czy się zgodzisz przyjąć to ważne zadanie? Są tacy ludzie, którzy są do wszystkiego, może rzeczywiście Foka nam lepiej zrobi. Nie no, możemy sobie żartować, ale słusznie to, słusznie to definiujesz. Na pewno no jest trudna sytuacja z prokuraturą po tym, jak Karol Nawrocki wchodzi i to tak na pełnej petardzie jako prezydent będzie na pewno zwalczał rząd Donalda Tuska. Nie ma mowy w związku z tym o wycofaniu się z reformy, zmianie jakiejś konstrukcji czy rozdzielenie w ogóle prokuratora i ministra sprawiedliwości. No i to, to utrudnia zadanie, bo te wybory już y, wszędzie są nazywane kompletną porażką Donalda Tuska i y, w zasadzie no, wielkim znakiem zapytania, pod którym stoi koalicja piętnastego października. I wiedzą o tym prokuratorzy, o tym mówiliśmy Państwu sto razy. Zresztą tak jak mówiliśmy w, przed drugą turą, że brak wycofania się Donalda Tuska spowoduje porażkę i tak się stało. No, jego w zasadzie obecność, jego bredzenie o Murańskim, które teraz też punktuje Konfederację. Nie wiem, czy wiesz, oni się chwalą takim swoim jakimś raportem, gdzie właśnie podobno młodzi internauci są zdumieni ich różnymi wpadkami Donalda Tuska, na przykład Jackiem Murańskim, którego identyfikują. No ja powiem szczerze, to jest dla mnie tak wiarygodny sondaż, jak te, które, nie wiem, dawały kiedyś tam republikanom Przemysława Wiplera piętnaście procent i wszystkie sondaże, które robią koledzy tej ekipy. No. To tak tyle.
W dwustu czterdziestu dziewięciu komisjach, drodzy Państwo, jednak prokurator generalny Adam Bodnar zarządził w tym tygodniu rozpoczęcie procedury ponownego przeliczania głosów, tylko jest tutaj zasadniczy problem. Co wydarzy się, co ten rząd będzie w stanie zrobić, jeżeli dojdzie do wielu nieprawidłowości w tych komisjach?
No i tutaj tak naprawdę ciągle mamy sytuację w pewien sposób nierozstrzygniętą. No bo pojawienie się na przykład w stu pięćdziesięciu komisjach realnych błędów wskazujących na nadużycia, na nieprawidłowości, zmienia zupełnie sytuację marszałka Hołowni. Ja to widziałem i państwo tego nie pamiętacie być może. A bardzo warto pamiętać, że tak naprawdę dyskusję o wyborach, ich ważności, liczeniu głosów zamknęła dyskusja o przecieku na temat spotkania Bielana i marszałka Szymona Hołowni. I to jest fakt i to niezaprzeczalny. Więc Szymon Hołownia już powiedział to, co powiedział, wyszedł jak wyszedł, a w tym wszystkim, jak będzie miał nowe okoliczności, no to będzie mógł powiedzieć, no nie, to jest sytuacja wyjątkowa. I powiem szczerze, Pytałeś mnie, co mógłby zrobić. No w takiej sytuacji mógłby właśnie podjąć decyzję inną niż wcześniej zapowiadał. Nie jest pierwszym ani ostatnim politykiem, który y, zmienia zdanie i nie ma w tym generalnie nic złego co do zasady, że ktoś zmienia zdanie, szczególnie jeśli był w błędzie wcześniej. Tylko że wiesz, jak ja to mówię, no to ja już jestem zaetykietkowany, tak jak większość ludzi, którzy konsekwentnie mówili o tym, że trzeba przeliczyć wszystkie głosy, jako ten, któremu się nie podoba głosowanie, więc chce za wszelką cenę odwrócić. Nie, nie chcę niczego odwrócić, chcę wiedzieć, kto i jak fałszował, bo zaraz mamy wybory parlamentarne za dwa lata i ja nie chcę więcej mieć takiej sytuacji, że ja nie wiem, że żyję w kraju, w którym ja nie wiem, jaki jest wynik wyborów, kto ile głosów dostał i generalnie no... Circa about. No nie, no nie jesteśmy gdzieś, nie wiem, w demoludach i to jest kompromitujące, po prostu to jest kompromitujące, więc no mówię ci o tym, jakie są na dziś przemyślenia polityczne. Natomiast jak zostajemy na ten ostatni weekend przed rekonstrukcją z informacją od Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, która mówi, że nie ma żadnych rozmów, a Szymon Hołownia jest w ogóle na urlopie, a w ogóle też nie dwudziesty drugi, tylko dwudziesty czwarty albo coś. No, znaczy, wiesz co, w sumie to już można powiedzieć, że ta operacja rekonstrukcja rządu jest yy, fiaskiem.
Niestety wiele na to wskazuje. Nie, ja mam bardzo złe w ogóle przeczucia wobec samej rekonstrukcji. Zresztą trudno, trudno spodziewać się, że wiesz, rekonstrukcja to ma wszystko sens w momencie, kiedy wyznaczasz totalnie nowy kierunek jakiejś polityki, wyznaczasz cele, które mogą zaprowadzić cię do sukcesu, a nie wymieniasz stołki. Same, wiesz, to od mieszania herbaty, tak, nie stanie się ona słodsza, musisz mieć dobry cukier, musi być dobry kierunek. To nie ma znaczenia, kto będzie, ile będzie działów, kto co zyska. To są, wiesz, didaskalia, ale najważniejsze jest po prostu wyznaczenie jakiegoś totalnie nowego kierunku. Ja nie mam takiego wrażenia, że jakiś nowy, totalny kierunek w ogóle będzie w momencie, kiedy rząd mówi, nie, kiedy Koalicja Obywatelska zamawia te sondaże, że przychylanie się do prawicowej narracji spowoduje wzrost poparcia dla PiSu i dla Konfederacji. I oni mówią nie, nam się te sondaże nie podobają, nam się te analizy nie podobają i w to brną. No to ja, drodzy Państwo, mam nadzieję, że takim nowym kierunkiem rządu będzie to, że jeżeli zamawiają na jakiś temat badania, to po prostu wprowadzają taką politykę w życie.
No, no właśnie, no, no, no to co, naprawdę nic więcej nie, nie, nie dodałbym poza oklaskami do tego, co mówisz, bo to faktycznie fajnie, że to wychodzi w naszym podcaście, pokazujemy bardzo konkretne problemy i jak mogłoby wyglądać nasze prowadzenie polityki, gdyby na przykład <laughs> słuchano mądrych ludzi.
To, to by było bardzo coś istotnego. Ale wiesz, na koniec dnia tak sobie myślę, że tuż przed tą rekonstrukcją to widzę premiera jako takiego niezbornego pilota z, nie wiem, z, z komedii Czy leci z nami pilot albo jakiejś jeszcze bardziej absurdalnej, który po prostu jedna kontrolka za drugą się zaczyna palić i w ogóle zaraz kierownica odpada i on leci, leci, ale jeszcze jakoś tam stara się tym sterować. I najlepiej pokazuje to, że on kompletnie się, nie wiem, pogubił chyba, jak przeczytamy tego, ten jego wpis o tym, że nie podoba się Iga Świątek i tak dalej. No, bo on się zaczyna od tego, że mamy K P O najwięcej ze wszystkich państw. I to jest taka wiara, że tort sprzed lat kilkunastu będzie ciągle świeży. Ja mówię o bardzo konkretnym torcie, nie wiem, czy państwo pamiętacie, ale przyjechał z Brukseli Donald Tusk i przywiózł taki tort ze stosami pieniędzy, żeby pokazać, ile to on pieniędzy załatwił dla Polski. To jest ostatnia najprawdopodobniej perspektywa budżetowa, w których mamy najwięcej pieniędzy, ale to już w ogóle nie czaruje ludzi, tak? Znaczy, bo PiS wydawał pieniądze, choć ich nie miał i ludzie nie mają poczucia, że coś zyskali, tak? Nie rozumieją tego. W żaden sposób rząd nie spróbował nawet wytłumaczyć, że PiS po prostu rozkosznie nas zadłużał i przetraciliśmy masę pieniędzy, które by były bezzwrotne, bo bawiliśmy się na przykład w to, żeby zniszczyć sędziego Igora Tuleję, bo taki jeden był z warunków wypłaty K P O, żeby sędziowie, którzy byli przez polityczną izbę nękani, zostali przywróceni do orzekania.
I mamy, drodzy Państwo, też wątki no, bardziej zabawne jednak. No, bardzo zaskoczył mnie ten wątek związany z biskupami, którzy stwierdzają, że w Polsce rządzą Niemcy. No,
Rządzą nami ludzie, którzy samych siebie określają jako Niemców.
to jest jednak rzecz naprawdę niesamowita, ale Radosław Sikorski wypalił bardzo mocno.
Jak ksiądz biskup chce działać w polityce, to niech zrzuci sukienkę i zapisze się do PiSu.
Co możemy o tym powiedzieć?
Znaczy, no tak, musimy powiedzieć, że to mówi człowiek, który jest uznawany za polityka o dużym zaufaniu, co jest takim nowym trochę jednak w jego karierze zjawiskiem. On zachowuje się świetnie w tym wszystkim, dlatego że on i dziękuje Polakom za zaufanie i nie chce wchodzić w jakieś buty Brutusa, w którego ubierają prawicowe telewizje, bo nie wiem, czy wiesz, tam jest taki spin, że P S L żąda, żeby Sikorski został ministrem i tyle. No mówi tak Marek Sawicki, więc to się trochę trzyma do kupy, ale No tak nie jest, że żąda. Może rozmowy są, ale muszą być prowadzone, a one nie są, jak wiemy od pani Pełczyńskiej-Nałęcz, czyli że Donald chce rozegrać wszystkich zupełnie po swojemu. Ale to z Kościołem to jest ważna bardzo rzecz, szczególnie teraz, bo Kościół działa bardzo cicho, ale działa cały czas. W Kościele dzieją się bardzo różne istotne rzeczy, o których mam nadzieję wkrótce też porozmawiam z Tomaszem Terlikowskim, żeby pa- państwu to wytłumaczyć. Ale muszę powiedzieć, każdy chyba przeciętnie zorientowany człowiek musi przyznać, że te wystąpienia między innymi biskupa Meringa na Jasnej Górze są po prostu haniebne, tak? Mówienie o tym, że rządzą nami ludzie, którzy są, sami się określają jako Niemcy, jest po prostu żenujące, dlatego że oczywiście no, nie miejcie wątpliwości, że jeżeli by doszło do procesu, do którego nie dojdzie, ale jeżeli by doszło do procesu, na którym Mering miałby bronić się ze swoich słów, to by przecież mówił, że przecież sam Donald Tusk mówił na taśmach do Giertycha, że on jest Niemcem. I rżnąłby głupa do końca biskup i by uważał, że nie rozumie tego, że to jest tak naprawdę kpina z takiej właśnie narracji, że on jest Niemcem. Przy tym wszystkim mamy wielką dyskusję o tym, czy można mówić nasi chłopcy o siłą wcielonych ludziach do Wehrmachtu. No to jest taka papka, którą dobrze znamy. Mamy też na granicach oczywiście pokazujące media prawicowe wściekłe Niemki i różne kuriozalne narracje.
Ale mamy też, wiesz, prezydenta przyszłego rzekomo, Karola Nawrockiego. Mamy prezydenta obecnego, który lubi tak e, obserwować na portalu X Pimpusia Sadełko, Leśny Ruch, e, e, Sebek, który do chleba.
Na pewno.
E, mamy takiego prezydenta, który milczy, który tylko wypowiada jakieś słowa, nie wiadomo o kim w ogóle na prywatnym koncie. Nikt nie neguje tych słów Brauna.
Tak. I to jest dramat. I to są bardzo poważne rzeczy i to są historie, które widzi cały świat. To nie jest tylko tak, że mm, to jest jakaś e, drobna rzecz, bo to jest przekroczenie granicy, której no, mm, na które nie zareagowanie bardzo twarde i jednoznaczne powoduje, że będzie coraz gorzej i gorzej i gorzej. Ja o tym powtarzam państwu, wiecie ile razy już o tym mówiłem. Naprawdę, to, że nie ma jakiejś jednej procedury od ministra spraw wewnętrznych, jasnego wskazania, jak postępować z takimi chuligańskimi wybrykami, żeby policjanci i wszystkie służby, które mają obowiązek pilnować porządku, nie bały się reagować, tak? Jeżeli facet przychodzi i coś rozwala, to na gorącym uczynku rzucasz go na glebę i skuwasz go w kajdanki, a nie martwisz się tym, że on będzie to pokazywał jako e, wielką opresję i w ogóle dowód na to, że on robi dobrze, a państwo go tłamsi. On i tak będzie to pokazywał, naprawdę. I to jest taka właśnie to, co mnie wpienia kompletnie, to takie działanie na pół gwizdka, tak? Z jednej strony Adam Bodnar napisze list do marszałka Hołowni, potem powie, że musztarda po obiedzie, kości zostały rzucone, a z drugiej strony nie pochwalił się, a jednak zrobił to i utnie część protestów Giertycha, które mogły być przecież słuszne. No sam rozmawialiśmy o tym Przed nagraniem. Przecież to, że ktoś skorzystał z podpowiedzi Giertycha i wysłał od niego na szablonie pewną skargę, no to nie powoduje, że, że ta skarga jest automatycznie błędna. No, to, to jest takie strzelanie sobie w stopę, a i mruganie okiem, no to wygląda wszystko pokracznie.